To jest coś zupełnie nowego. To chyba Łukasz Kadziewicz fajnie powiedział w, w Polsacie Sport, że gdzieś spotkaliśmy się po środku, tak, z siatkówką plażową. Bo nie jest to dwóch zawodników, nie jest to sześciu, siedmiu, tak, tylko, tylko czterech. Zasady halowe, ale na piasku i tak dalej, i tak dalej. Normalne boiska tak jak, tak jak na hali, a nie na piasku, które są krótsze. Spotkaliśmy się po środku i próbujemy w to grać. <laughs> Ale jest dobra zabawa, także naprawdę. Zresztą widać, każda drużyna um, próbuje coś wymyślić, czymś zaskoczyć. Wszyscy się uczą chyba na razie, na razie w to grać, ale ja uważam, że to jest ciekawa alternatywa i, i, i przede wszystkim fajna zabawa, szczególnie przy takiej pogodzie. I takich kibicach, bo kibiców też dopisało, widać, że, że chyba spragnieni.
No tak, powiem szczerze, że dawno nie grałem przy takiej temperaturze. No ciężko grało się tak naprawdę na tym piachu. Tym bardziej, że zeszliśmy prosto z hali. Jesteśmy w treningu na hali tak naprawdę. Ale fajnie, że udało się wyciągnąć ten drugi set w meczu z Olsztynem i wygrać to spotkanie dwa zero, bo jakby nie było, oszczędziliśmy troszkę sił na kolejne spotkanie.
Nie gdzieś, tylko tutaj na Moncie sobie po, po, pogrywałem, ale to jest zupełnie co innego. No, granie w czterech, a, a w dwóch to jest zupełnie inna bajka. Ja też nie uważam siebie za jakiegoś plażowicza, po prostu lubię w to grać i, i próbuję w to grać i tyle.
Oczywiście, że tak, pewnie, że lubię, lubię bardzo. Zawsze w przerwie między sezonami bardzo lubiłem iść na piach. Mamy fajną ekipę w Tomaszowie Mazowieckim, z którą można fajnie pograć. Także no, nie czuję się najgorzej na tym piachu.
Trzeba pojechać i walczyć jeszcze jeden mecz i, i dobrze się bawić przede wszystkim. No, granie, granie nad morzem jednak jest trochę inne, bo wydaje mi się, że może trochę bardziej wiać i to też może nam halowiczom trochę przeszkadzać.
Tak, myślę, że fajnie, że w ogóle mogliśmy zagrać taki turniej po, po pięciu miesiącach przerwy od siatkówki ligowej. Tak jak mówiliśmy, graliśmy dla ludzi, dla kibiców, e, mamy dla nich ogromny szacunek i, i chcieliśmy przypomnieć troszeczkę o sobie, o tej siatkówce, o tej siatkówce ligowej na naszym podwórku. Tak jak mówiliśmy, o naszą dyscyplinę trzeba dbać i ten turniej też był po to. E, myślę, że chłopaki też ciekawie się sprawdzili w tym, w tej grze. E, przyznam, że trenowaliśmy tylko raz czterech na czterech, dzień przed turniejem, ale udało nam się, udało nam się znaleźć system gry, który jest całkiem efektywny i, i przynosi całkiem niezłe korzyści. Ehm, nie chcę, nie chcę oczywiście się wdrażać w żadne szczegóły, bo nie analizowaliśmy żadnej gry rywali, czy, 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 czy co się opłaca, co się nie opłaca, ale, ale to w sposób, w jaki graliśmy, myślę, że, że był, był i widowiskowy, i, i, i skuteczny. A to najważniejsze, tak? Ja się najbardziej cieszę z tego, że chłopaki się cieszyli grą, bawili, dali, dali ludziom dużo radości i tym tutaj zgromadzonym w Warszawie oraz e, tym przed telewizorami. No, na pewno troszeczkę fizycznie odczuli, bo jednak te trzy mecze, mimo tej rotacji, którą robiliśmy, no to i tak jedni odczuli to troszeczkę mocniej, drudzy trochę mniej.
W związku z tym ten jutrzejszy dzień jest takim dniem przeznaczonym na regenerację, ale od jutra mamy też w klubie reprezentantów Polski. Na pewno, na pewno też jutro ląduje samolot z U S A i, i, i wszyscy się te, wszyscy się z tego powodu cieszymy. I myślę, że od wtorku, od, od pierwszego popołudniowego treningu w Łasku, bo tam udajemy się w tej chwili na, na krótki taki mini obóz, to w tym momencie będziemy mieli już komplet i, i będziemy mogli trenować sześć na sześć i, i coraz bardziej przygotowywać się już do, do sezonu, do tego właściwego sezonu ligowego.